Miecz bije więcej niby, ale pąki to jest taki szybki odskok i wydaje mi się, że one po prostu szybciej biją. Więc jak coś szybciej bije, to wydaje się być lepsze, tak? Niekoniecznie. Kurwa, on taki łatwy od początku był? Dobra, czyli trzeba iść do orłów teraz. Ja mam na niego taktykę akurat. Chuj IQ, co nie? Teraz z tym jest problem. Chuj mi IQ, skoro kurwa umiejętności nie ma. Witam, witam. Eldenik na sam począteczek, później jakiś hadesik się poleci. Eldena raczej dopóki mi słuchawki nie padną. Albo dopóki nie stanie się coś ważniejszego lub będę miał dosyć. Ostatnio udało nam się pokonać pierwszego bossa. Chyba fabularnego, chyba nie. I dowiedziałem się, że wszystkie bronie, które wcześniej pozdobywałem, które sprzedałem, to mogłem je założyć, były przydatne. O, słuchaj, za takie słowa ma już trafić do Płocka. Ostatnio skończone było na pokonaniu bossa, nieuczciwie, już tak nie będziemy więcej robić. Ale to nie z mojej winy, to tak mi radzili, kurwa orzeł. Ja jeszcze mam trochę chrypę. Nie wiem czemu coś mnie złapało dzisiaj. Źle się czułeś, to w sumie powiem ci, że podobnie jak ja ostatnio. Coś mi nie daje żyć, nie wiem czemu. Może to, że mi wiercą do 16 godziny i się nie da zwyczajnie myśleć, od 6 do 16 jest wiercenie. Miecz bije więcej niby, ale pąki to jest taki szybki odskok i wydaje mi się, że one po prostu szybciej biją. Więc jak coś szybciej bije, to wydaje się być lepsze, tak? Niekoniecznie. I idziemy. Tu jest dużo wybuchów. No kurwa właśnie. Dobra, bo strzały podpalają, a tam dużo rzeczy wybuchało. To ja bym się od nich najpierw uwolnił. No i cel na dzisiaj, no to tak pokonać bossa, zdobyć jakiś lepszy oręż. To wtedy już bym był zadowolony. No ale to tak czytać każdą podpowiedź, to nudne. Patrz, lepiej jakbym sam odkrył, że o, na przykład, chuj wie, tu jest iluzoryczna ściana. Czy ja nie zginął? Zginąłem. Wiem już, jak tego przechytrzyć. Nie wiem, jak go przechytrzyć. Dobra, weźmy z niego itemy. I chodźmy przez te drzwi. Nie idziemy przez te drzwi. Nie, no, jeszcze nie jestem gotowy. Co jest? On jest pancerny jakiś w opór. Nawet nie wiem, jak mam do tego przeciwnika podejść. A chcę dopiero go zranić.
No i kolejny do kolekcji. Dobra. <clears throat> Podejście drugie. Bo tam jest coś. Ja bym zabrał to coś przynajmniej. Patrz, głupka, zablokował się. Ale dobra, to można wykorzystać jakoś. Nie chcę zaznaczyć. Kurwa. Ale teraz, jak już podniosłem stamtąd klucz, to ten klucz mam, tak? Bo może to... Ja po prostu miałem to zrobić tak, żeby podnieść ten klucz i się więcej nie stresować. Bo w tej skrzynce może być coś, co pomoże mi wygrać. Pieniążek. A chwila, tam były te drzwi. To szybko sprawdzimy. Nie no, pasuje jak ulał. Czyli skrzynka za free musi być. Ty chwila! Ja tu byłem. Dobra, on nie będzie taki trudny. Jednak. No było zajebiście! Było zajebiście. Ale dobra, to już wiemy, że nie potrzebuję żadnego ognia, tylko potrzebuję trochę skupienia i go zrobię. I potrenować ci powiem. Słuchaj. Masz rację, ale to łatwiej powiedzieć, trudniej potrenować. No kurwa, nigdy mnie nie trafiał. No nigdy mnie nie trafiał! Nie ma kowala w tej grze. Jeszcze żadnego nie znalazłem. Mam full healingu. Wiem już, jak mniej więcej do niego podejść. No teraz się powinno udać. Ale oznacz mi go. Oznacz mi go. No czemu on mi go nie oznacza? No ta gra mnie w chuja robi. Kurwa! No ty kurw ogłupia! Zawsze możesz wrócić. No właśnie taki jest pomysł. Żeby pójść gdzieś trochę dalej i później tu wrócić. On ma podobne mechanizmy. Ograny, kurwa. Nie ograny, jest bliżej niż myślałem. Mogę się teraz tutaj tepnąć na spokojnie? Powiedz, że tak. Powinienem móc chyba, co nie? Patrz, dał się w chuja zrobić. A jakie nie ma za co? Sam odkryłem. Nie da się. Dobra, nie chcesz groźbą, to będzie prośbą. Dobra. A tam za chwilę. Na lewo miałem uważać, czyli będzie to ktoś do zabicia. Ale że co go tak zabiło? Chyba widziałem. Chyba ktoś tu chodził. Bo mi się wydawało. Może on tak okrąża? Nie. No oni giną od czegoś, ja nie wiem od czego. Cicho. A trąbisz, na cały blok słychać.
To było to całe wyzwanie, na którym oni ginęli? Nie no, bo tam jest opcjonalny przeciwnik. Jak go ominąłem, to znaczy, że opcjonalny. Ej, tu jakby się dało spaść. Co mi to da, że tutaj sobie zlecę? Kurwa, tu się nie da spaść. Dobra. Będziesz mi tu latał. No czemu jak jeden już przyleci, to kurwa drugi też? No jakieś ptaki mnie rozpierdalają. Daję sobie na Eldena miesiąc. Kurwa, no utknąłem w martwym punkcie trochę. Bo gdzie się nie ruszę, to tam jest wyzwanie. Unik, unik. Kurwa, zakręcił się jak Garen. Nie, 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 nie. Nie, no a no nie. 238? Czyli jeszcze 236. Jestem w środku. Nie w połowie, ale w środku. Myślisz, że ten zniknie? Wydaje mi się, że on powinien zniknąć. Przydałoby się, żeby on kurwa zniknął. Bo on ma jakieś specjalne ataki, to on się wydaje być jakimś tam mini-bossem. A jeśli nie, to teraz poświęcam za dużo czasu na jakiegoś easy przeciwnika. Może ja powinienem właśnie tak to brać. Że on jest po prostu łatwy. No właśnie. Dobra. Teraz sprawdzamy, czy on zniknie, czy nie. Jeśli zniknie, to mamy to. Czekaj, muszę sprawdzić, czy ten skurwiel się odradza. Kurwa, odradza się.
Się odradza.
Tu jest na razie wszystko opracowane i tu są te drzwi skurwysyńskie. Nie, nie.
Grid, grid.
Kurwa. <laughs> Przeciwnikiem ja jestem sam dla siebie. Kurwa, on taki łatwy od początku był? Dobra, czyli trzeba iść do orłów teraz. Ja mam na niego taktykę akurat. Patrz. Ale taktyka na tego gościa jest już do perfekcji. Nie, tobie się tak wydaje, że z orłami radzę sobie lepiej. To był tylko pierwszy. Tego pierwszego opracowałem. Bo pa, tu nadlatują dwa. I z nimi już są problemy. Kurwa, udało się. Ale ja ci pokażę, patrz. Nie stać mnie. Zabiję jeszcze raz. A chwila. Chuj IQ, co nie? Teraz z tym jest problem. Chuj mi IQ, skoro kurwa umiejętności nie ma. I chuj było z tych dusz. Nie opłaca się.
Dobra, to idź tutaj.
Okej.
Ja ci powiem tak. Zobaczysz typka, pogadaj się z nim, zabij go i poczekaj do nocy.
Ale że po prostu podchodzę od pleców i leciutkim, tak siu i tyle? No okej. Stestujmy. Nie działa.
Działa. Mam się nauczyć od niego umiejętności, czy co? Bo on chce mi jakieś protipy dać. A pa, jakie kurwa drogie rzeczy ma. To nie, to pierdolę. I teraz mam go walić, ta? On jest sprytniejszy niż ja. Kurwa sprytniejszy. Ale jakiej nauki, jak on mi jakieś tanie spele chciał posprzedawać? W sensie drogie spele, ale nie pierdol, że on... Nie, nie może się leczyć. On jest denerwujący, bo on robi to samo co ja, tylko lepiej. Ale 1 HP. No to teraz to w chuja lecisz, kolego. No skoro on też się może leczyć, no to co to kurwa za? Spróbujmy wykorzystać trochę IQ z głowy. Troszeczkę. No to kurwa, teraz daliśmy popis umiejętności. O co ci chodzi? Zaufaj w zbroję. No drzewo mnie kurwa jakieś blokuje, krzaczek pierdolony, kto je tu A bo tu dwa były, to dlatego. Ale próbuję kliknąć tego rola głupiego. Bo ja klikam, żeby on się przewrócił. A on się kurwa nie przewraca. I on od razu po tym, jak go zaatakowałem, może coś zrobić. I zmienia sobie kurwa tę pozycję. Atakuje niby w tamto, ale nagle kurwa magicznie odwraca. Denerwujący przeciwnik strasznie. Wolę już się napierdalać z tym bossem, co był ostatnio. Z tym pierwszym. Nie, ostatnie trzy. Nie mam pojęcia. Ostatnie podejście, idę do tej drugiej lokacji. Teraz, jak jest subik, to trzeba pokazać. Nie wiem, za szybko on atakuje. On za szybko atakuje. Wyjebki jak dalmatyńczyk. <laughs> Kurwa, coś w tym jest. Początek gry, a ja mam tyle wyjebek. O kurw, a zabłądziliśmy. Dobra, jaka była ta druga lokacja? Oj, to nie wygląda dobrze. Jakieś świecące węgorze. On mruga. Czy dochodziło ci o to, czy rzeczywiście tam, gdzie zaznaczyłeś, na ten most? O, pa, jaki sprytny. Bliziutko było. Bliziutko. Bo chyba drugiej fazy żadnej takiej nie ma. Ten jest łatwy. Ten jest łatwy. Dwie wyjebki, tak? On krwawienie jakieś mocne nakłada. To zdążyłem zauważyć. Jest bardzo kruchy. Zdążyłem zauważyć jeszcze to, że moje pierwsze podejścia wyglądały znacznie lepiej przeciwko niemu. Ale ten jest przyjemny. Tego mi się przynajmniej przyjemnie bije. W porównaniu do tamtego rycerzyka. Problem z nim jest taki, że jeden atak to już jest praktycznie całe combo od niego. A całego komba nie chcę dostać, bo wtedy całe combo mnie niszczy. Że zbyt polegam na tych mocnych atakach i gdyby nie to, To mógłbym sobie szybciej od niego odskoczyć. Teraz spróbuję. A poza tym ty masz jedenastkę, co nie? Beka z osób posiadających już jedenastkę. Nie wiem, ja dalej nie jestem jakoś do jedenastki. No, został przecież na 2 HP. Na dwóch pierdolonych HP został. Od 0 do setki to tylko w dwa streamy.
To jedno podejście.
Nie, bo ty to zrobisz.
Nie zrobię tego.
Nie, spierdalaj.
Wyjebie się pod koniec.
Ale czekaj, patrz. Kurwa, on jest tak łatwy. On jest tak kurewsko łatwy.
No ja... Właśnie tylko bijesz 1/10 HP z jednego ataku.
Wiem. On jest tak kurewsko łatwy. Ale mi psycha już nie pozwala. Za dużo w głowie mam. Tylko on jest coachem na zasadzie mówi rzeczy, które są oczywiste w mojej głowie, tylko ja po prostu nie potrafię ich wykonać. Ja o nich wiem, ale ja nie potrafię ich wykonać.
Ja go nie zrobię, już ci od razu mówię, po prostu nie grałem rok. Chcę po prostu zobaczyć, czy on jest tak kurwa ciężki, czy ty jesteś upośledzony.
Nie, ja jestem upośledzony po prostu. On jest giga łatwy.
Dobra, ja też jestem upośledzony. To jeszcze jedno.
Ale on jest, w porównaniu do tego rycerzyka jebanego, którego mi pokazałeś, to ten jest kurwa przyjemny do bicia.
Nie, no rycerzec jest... No kurwa, ja w to grałem 2 lata temu, człowieku. Przypominam, że ja przeszedłem tą grę. I tak wyglądało moje podejście przed chwilą. Ale ogólnie ten, weź sobie ustawienia graficzne ogarnij, bo tu masz jakieś 20 FPS-ów w bratku.
No jakie 20 FPS-ów.
No kliknij rola. Zobacz, jakie masz opóźnienie na rol.
No mam kurwę opóźnienie.
No to masz 10 klatek w walce.
Czekaj, ja sobie to zmienię taką.
To nie, że wymówka, ja po prostu jestem chujowy, nie? Tylko mówię, że... No nie mówię, kurwa, że to była wymówka, tylko powiedziałem przed chwilą, że jestem chujowy.
No uniki zaczęły kurwa wchodzić. Ale mówiłem wcześniej, że jak klikam to B, maszuję je kurwa, to on nie robi. Myślałem, że to jest po prostu taki cooldown czy coś. Ale on nie chciał tego robić. No ale się kurwa udało. Ty mówisz, że ten rycerzyk jest łatwiejszy, ta? Dobra, sprawdźmy, co ten mi dał. No kurwa. Kurwa, tylko ja nie mam siły tyle. Plan na teraz to jest zdobycie siły. Obecne cechy nie pozwalają skutecznie używać tego schwycenia oburącz. A. O kur... Ale to jest potem... O. A wydawało mi się, że on będzie szybszy. Sprawdźmy, jak to pierdolnie. Czy jakoś super mocniej? Szczerze to nie wiem. Siła build.
You are an enigma. To be certain, the volcano manor.
No powiem ci, kurwa, rzeczywiście był kurwa łatwiejszy teraz. Zobaczmy tą zbroję.
<laughs> O kurwa! Chuj, leć, full siła będzie build. On jest kurwa wolny. Dobra, nocą. I co tu się nocą dzieje? Czy to jeszcze muszę chwilę poczekać? Wet! Nie ma go, rezygnował. No ale teraz to wygląda. Kurwa. Chcę iść przetestować to na jakichś przeciwnikach. Ho, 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 ho. Tam do środka się chyba wchodziło, ale tam nikogo nie było. Ludzie, przecież tu nikogo nie ma. Snorlaxa będę łapał teraz. O kurwa. Ty mocno się trafił. Dobra, co tu miałem zrobić? O kurwa. Co jest? Ale to ja go muszę teraz zrobić, czy coś? Ale to on czaruje na mnie, kurwa! Mówi, patrz jaka z niego zbroja leci, kurwa. Patrz jaka zbroja leci. Pomyśl o tej zbroi. A teraz co? Zdejmij ją. A on nie wie, co się dzieje. On nie wie, co się dzieje. Ale mamy jeszcze jedno miejsce do zwiedzania. Jaki ten miecz jest zajebisty. O kurwa, wybucha. No pojebało, jaki to ma ręcz. Dobra, jak podejść do tej balisty, tak żeby nie było problemu. Ten mnie widzi. Oni mnie wszyscy kurwa widzą. A nie, już nie. Nie tak miało być. No, zostawcie mnie tymi psami! Warto było. Jakieś ognisko by się przydało teraz tylko, bo coś tak dawno nie było. Chociaż z drugiej strony, jak widzę ognisko, to mam wrażenie, że zaraz będzie jakaś cięższa walka. A jednak jest. A co masz do zaoferowania? Fiu, fiu. No nie najlepszy w sumie. Jaki kurwa snajper? Nic nie ma. O kurwa, jest snajper. No nie ma szans, że mnie widzisz, prawda? O, widzi mnie jak chuj. Tak jak myślałem, jak się już do niego podejdzie, to jest słaby. Nie, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę. Się nauczyłem, że nie. Jest dużo tych małpów. Tam jest jakiś król małpów. Te psy są najgorszymi przeciwnikami w tej grze. Orły nie są tak denerwujące, bo tam ci walczą. Pomogę ci. Kurwa, nie pomogę ci. Nie wiem, co to było, ale było w miarę łatwe. Claymore? A go sprawdzam. No i on się wydaje być we wszystkim gorszy niż to, co ja mam. No ale ten wydaje się być giga słaby w porównaniu do tego, co mam teraz. No jest praktycznie na wszystko minus. Jedyny nie udźwig. Ja go mogę przetestować. Co ma tu?
To się wydaje być spoko, ale nie, nie, nie. Jest znacznie słabszy. A ja nie mogę sobie pozwolić dla zasady, bo zasad żadnych jeszcze nie mam. A po drugie to nie umiem. Ale Claymore jest we wszystkim słabszy. Claymore nie ma sensu. Już sprawdzałem, jest giga we wszystkim słabszy. No i co? Jaki jest szybki? No nie, no nie jest jakiś super szybszy. No i teraz się zaczyna. A na teraz bym zakończył jeszcze Elden Ringa. Za dużo to niezdrowo. Jutro będę grał Elden Ringa, żeby uniknąć siłowni.